Siemanko, tutaj Miszlu i chciałbym pokazać wam build AP Viktora na bocie. Runy wybieramy pod manę i cooldowny, zaczynając od Aery, która jest wybrana zamiast komety ze względu na to, że działa z autoatakami, a na Viktorze jest to bardzo przydatne. Potem Mana Flow Band, Transcendencja i Gathering Storm. Aby nie bać się o nasze życie w early, bierzemy jeszcze Biscuity i Cosmic Insight dla cooldownów. Jeśli chodzi o przedmioty, na początku kupujemy dużą ulepszoną miksturę, potem staramy się jak najszybciej kupić butki i wybieramy Liandrys, jeśli mamy do czynienia z bardziej tankownym teamem. A jeśli nie ma zbytnio tanków w enemy, to możemy śmiało wybrać Luden's Tempest. Następnie staramy się o zakup Lich Bane'a i w zależności od tego, czy potrzebujemy więcej obrażeń, czy więcej przeżywalności, kupujemy albo Rabadona, albo Zonię. Resztę dobieramy z sytuacyjnych. Rozpoczynając rozgrywkę, Viktor jest dość słabą postacią, dlatego staramy się pomagać sojusznikom tylko i wyłącznie, kiedy nas jest więcej. A na linii raczej nie chcemy zbytnio walczyć i puszować, bo po prostu nie będziemy w stanie tego przeżyć. Najważniejszą rzeczą, na jakiej powinien skupić się AP carry Viktor, to farma, która dzięki jego pasywce da mu potężne buffy, jak na przykład ulepszenie umiejętności. Świetnie na linii z Viktorem działają supporty, które mogą łatwo slowować albo stunować, pozwalając nam swobodnie zbierać minionki i ładować naszą pasywkę. Oczywiście, jeśli przeciwnik jest tak miły i pozwala siebie bić, to atakujemy shurikenem pod umiejętnością Q. I właśnie tą umiejętność polecam na początku dodać ze względu na shield, jaki daje. A potem maksujemy E i robimy przeciwnikowi laserkowe gili gili, aby wiedział, że nie śpimy na linii, a nasz support, żeby miał motywację do dalszego ich obijania. Pamiętajcie, że nie puszując linii i trzymając miniony właśnie w tym miejscu, możemy czuć się bezpiecznie i dobijać miniony. Pozwoli nam to również na swobodne obijanie przeciwników i łatwe ganki dla naszego junglera. Jeśli poczujecie się dostatecznie dobrze na linii, czyli jak wasz przeciwnik będzie miał dość mało życia, a wy jeszcze będziecie mieć spore zasoby życia i many, możecie spróbować zgarnąć następne punkty do waszej pasywki, lecz nie wchodź nigdy w przeciwnika bez supporta, bo może się to po prostu źle skończyć. Gdy macie czwarty poziom, dodajcie do umiejętności W, która pozwoli wam świetnie zonować przeciwnika. Często starajcie się rzucać ten skill za plecy wroga, aby uniemożliwić mu ucieczkę.
Mając sfrizowaną linię, możemy swobodnie czekać na ganki lub po prostu dobijać miniony. Jeśli jednak wasz sojusznik zgankuje, musicie mieć na uwadze, że przeciwny jungler też może chcieć wkroczyć na naszą linię i walczyć 3 na 3. Jeśli macie przewagę na linii, możecie próbować walczyć. Jeśli nie, lepiej stać z tyłu i asekurować naszych sojuszników. No i teraz, zdobywając szósty poziom i mając ulepszoną umiejętność E, możemy poczuć już większą siłę Viktora. Zacznijmy wtedy grać bardziej agresywnie i starajmy się walczyć 2 na 2, jeśli widzimy, że enemy jungler jest daleko od nas. Rakan już ma chyba dość i wie, jak ta gra się skończy. Supporty z zasięgiem i CC-kami świetnie współgrają z Viktorem i tylko z tymi supportami polecam tym buildem grać, bo w innym przypadku laning phase jest uciążliwy i ciężki. Ulepszając umiejętność Q, możemy używać tej umiejętności do doganiania przeciwników i robić im znacznie silniej gili-gili. Nie zapominając o innych liniach, pomagamy z obiektywami i staramy się wykorzystać Heralda lub Barona, aby popychać wrogie linie do ich Nexusa. Jeszcze lepiej wyjdzie, jeśli możemy to robić na każdej linii osobno. Wtedy przeciwnicy nie dość, że stracą wieżę, to będą też ryzykować własnym życiem, chroniąc ich. W późnych fazach gry Viktor jest bardzo silny, co wiąże się z większym apetytem na kille. Uważajcie na to, bo uzależnia. Zobaczmy teraz, jak nasz Viktor radzi sobie z Baronem.
The key to the, huh? That is the what? Keep your hand to yourself.
Podsumowując, AP Viktor na bocie ma ogromny potencjał, głównie z premade'ami, bo potrzebuje konkretnych supportów, którzy będą CC-kować przeciwników, też świetnie radzi sobie z teamfightami w mid i late game'ie. Jego early pozostawia sporo do życzenia i przy nieodpowiedniej kompozycji teamu może być kulą u nogi. Uważam, że ten build nadaje się na rankedy w dywizjach żelazo, brąz, srebro, złoto, jeśli chodzi o rozgrywkę solową. A jeśli chodzi o rozgrywkę flexową, czyli z premade'ami, myślę, że spokojnie można nim grać na każdej dywizji, jeśli dobierzecie odpowiednią kompozycję. To wszystko w tym filmiku. Dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!